Siemanko wszystkim, ja jestem Mrówa. Pokażę wam dzisiaj piękny teren. Mróweczka wybrał się na przechadzkę. Zobaczcie, jakie Mróweczka ma widoki dzisiaj. Dzisiaj pokażę wam parę technik takich przydatnych. Zostańcie z filmikiem do końca, żeby dowiedzieć się więcej. Widzimy się za chwileczkę. Pokażę wam teraz technikę, którą wykonałem. Zostałem zaatakowany. Zobaczcie, jak się obroniłem. Uderzenie. Dostałem lewym, prawym. Wyłapanie. Ściągnięcie tu na krtań. Jest nacisk, klepnie na pewno. Jest ból?
Jest.
Zostałem zaatakowanym. Gościu wchodzi lewy, prawy. Zobaczcie teraz, co się zadziało. Wchodzi lewy, zbicie, zbicie. Hop. Przejście rękę i dokładamy rękę. Jest mocny uścisk na... Nie wyrwie się, uścisk na krtań. Na pewno można z tego można przewrócić, ale lepiej jest kontrolować. Lepiej jest kontrolować. Takie sytuacje mogą się przydarzyć wam w życiu codziennym. Ludzie lubią się przechadzać po parkach, po lasach, na ścieżkach różnych. Nie wiadomo, kogo się spotka, a szczególnie wieczorami trzeba być czujnym. Dlatego Mróweczka dzisiaj pokazuje takie techniki, które ja znam i mogę się podzielić z wami. Dzisiaj mamy piękną zimę, minus 10 stopni, może nawet troszkę więcej, ale zrobiłem rozgrzewkę, także <laughs> mi jest ciepło, mojemu kaskaderowi też. Widzimy się za chwileczkę. Także pokażę wam dzisiaj sporo fajnych technik, które znam. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Wybieracie się pobiegać i zostaliście zaatakowani od tyłu. Zaraz pokażę fajną technikę. Zostańcie do końca, obejrzyjcie filmik.
Jestem z powrotem. Mam nadzieję, że podobają się techniki. Chcieliście sztuki walki. Dzisiaj pokazuję na otwartej przestrzeni. Fajnie, bo jest zima. Jest trochę mrozik. I oczywiście można wykorzystać techniki na śniegu. No nie jest za ślisko, akurat buty ubrałem sobie nieśliskie takie. Ale jeżeli macie śliskie buty, także nie wszystkie techniki się sprawdzą, bo nie stoicie stabilnie na nogach. Teraz wam pokażę technikę. Jeśli zostaniecie zaatakowani, jak ja bym się obronił. Także uważajcie teraz. Pokażę wam teraz technikę, taką jak ja bym się obronił, jak ktoś złapie was za ubranie, a nie macie możliwości bardzo ruchów, bo jesteście grubo ubrani. Zobaczcie teraz. Widzisz, łapię. No, łapiemy za nadgarstek. Szybko, chlap i odwracamy się, zobaczcie. Tu jest fajna dźwignia i teraz wykończenie. Tu, młotkiem, pach. Nie ma zawodnika. Pokażę wam teraz jeszcze raz to tylko z bliska. Idzie ręka. Patrz, tutaj za nadgarstek i skręcacie się swoim ciężarem ciała. Zobacz, już mam dźwignię i wykończenie jest. Na szczękę, takie młotkowe uderzenie na pewno powali przeciwnika. Patrzcie teraz. Złapał. Łapiemy za nadgarstek swoim ciężarem ciała. Już mam dźwignię, tu już mam, o, dźwignię i teraz wykończenie młotkiem. Mocno młotkiem na szczękę i nie ma zawodnika. Teraz uważajcie, pokażę wam, jak się broni przed kopnięciem i jak wykończyć taką akcję. Jazda. Tu. No, hop. Teraz troszeczkę z bliższa pokażę wam, jak to wygląda. Wchodzi uderzenie kopnięciem. Tu. Odbicie jest. Albo powtórz jeszcze raz. Albo tu przyjęcie. Ja kopię na zgięcie i wchodzę mu za plecy. Koniec. I tu jest wykończenie. Mam nadzieję, że takie techniki przydadzą wam się. Obserwujcie mój kanał, udostępniajcie moje filmiki i lecimy dalej z technikami.
I teraz kolano na krtań, na szyję. Tu mam jego palce. Tu jest dźwignia mocno na palce. Nie ma szans takiego wyjść. Pokażę wam teraz to z bliska. Stańmy, jeszcze raz pokażemy. Wchodzi gościo. Wchodzi z nogą. Przypuszczacie tu. Pyk. Jest uderzenie. I wchodzę od razu. Pyk. Kładę go. Rękę kontroluję. Kładę kolano na jego szyi. Przechodzę sobie do mogę zapiąć klucz, ale przechodzę do palców. To jest kontrola piękna. Pokażę wam teraz, jak to szybko wygląda. Spójrzcie teraz. Szybka akcja. Hop, przepuszczenie, powtórka. Przepuszczenie. Hop, pach, pach, pach. Hop. Jest. Koniec. Teraz to szybko. Tu, pach, hop. Kontrola ręki. Tu palce. Może się ruszyć? Nie może, widzicie. Jest dźwignia mocna na rękę. Tu możecie. O, tu jest wykończenie, tu wykończenie, tu możecie zadawać ciosy, ale kontrola palców i szyi. Także tak wygląda moja technika. Mróweczka dzisiaj w plenerze. Trzeba wykorzystywać pogodę. Łyk świeżego powietrza. Na pewno orzeźwia. Z rana była yerba mate, <laughs> żeby się rozbudzić. I kręcimy dzisiaj dla Was. Mam nadzieję, że fajny filmik. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podoba takiego typu sztuki walki. I lecimy dalej. Teraz Wam pokażę to z innej perspektywy. Wchodzi tu, tu, tu mam klucz i ściągam sobie go. I tutaj klucz podciągam, na pewno klepnie. Jest ból. Jak? Patrz, tu wchodzę. Widzicie? Zgięcie i tu. Tu mam dźwignię. Na pewno będzie klepał. Zobaczcie, już czuję nacisk tutaj na nadgarstki. Mam tutaj klucz, tu klucz zapięty. Jest ciasno. Z tego możemy wejść kolanem, pójść do tyłu, później wykończenie. Kto jak woli. Z tego nawet możemy tu zadać cios, żeby upadł i kończyć nogą. Także takie techniki sprawdzają się. Ja sobie testuję różne techniki, uczę się też. Właśnie z kolegą trenujemy sobie na macie różne techniki. No i będę co jakiś czas wam rzucał tak z pleneru jakieś fajne techniki. Pokażę wam jeszcze jedną technikę.
Teraz wam pokażę technikę, jak ktoś was złapał za szyję. Też nie macie bardzo ruchów, grubo jesteście ubrani. Zobaczcie, co teraz zrobię. Łapię gościa. Tu nie mogę mu się wybronić. Chodzę na rękę sobie, na jedną. Cofam się do tyłu. Wchodzę na nadgarstek. Pociągnąłem go. Stąd mogą iść kopnięcia, ale ja sobie wchodzę tutaj i jest tu dźwignia. O, jak widzicie, bardzo boli, bardzo mocna dźwignia. No i stąd mam wykończenie. Tutaj nie oddaję pleców. Oczywiście muszę być bardziej skręcony w tą stronę, jeśli tutaj kręcę, żeby kontrolować go. Bo może mi jakiś numer wywinąć. Ale jeżeli pójdziecie na palce, na pewno jest taki ból, że nic nie będzie kombinował, nic nie będzie chciał zrobić. Także takie techniki dzisiaj wam przedstawiam, mróweczka. Mam nadzieję, że się podobają. Fajnie poruszać się na świeżym powietrzu. Tak jak wspomniałem, jest minus 10 albo 15 nawet. W tej chwili tego nie czuję, bo jestem rozgrzany. Ale wybieram się na pewno na morsowanko. Zrobię wam filmik z takiej scenerii na morsowaniu. <laughs> Zobaczcie, pokażę wam jeszcze dzisiaj krajobrazu troszeczkę, bo jest piękna zima. W końcu przyszła do nas. Zobaczcie. Jestem z powrotem. Mam nadzieję, że takie filmiki się wam podobają. Wróci mróweczka do nagrywania sztuk walki. Będę wam pokazywał coraz to inne techniki. Mam nadzieję, że jakieś fajne uda wam. Zobaczymy w przyszły tydzień. Może morsowanko? <laughs> Zobaczymy jeszcze. No i oczywiście, jeżeli, tak jak wspomniałem na poprzednich filmikach, kupię sobie naczynko do yerba maty z drzewa Palo Santo, to wam zrobię filmik i opowiem wam coś więcej na ten temat, bo już spory czas piję tą yerbę. No i powiem, że fajnie dodaje energii. <laughs> Jak widzieliście dzisiaj na filmikach. Także mróweczkę dzisiaj ma bardzo fajny pomysł na filmik. Zimowa sceneria. Trzeba korzystać. Spróbuję wam jeszcze coś nagrać też z pleneru. Także oglądajcie mój kanał. Jeżeli podobał się filmik, to łapka w górę, subskrypcja. Kliknijcie w dzwoneczek, jeżeli się podoba, żeby być na bieżąco.
I oczywiście pozdrawiam wszystkich ciepło, życzę miłego oglądania. Trzymajcie się, do zobaczenia.